Witamy was ponownie, ja jestem CTSG, ze mną jest kubson.
No cześć.
Jedziemy drugą misję, nie pamiętam, jak się ta misja nazywa, nie wiem, czy ty może pamiętasz?
Coś tam w ogniu.
Coś tam w ogniu, no dobra.
Coś tam w ogniu.
No pewnie helikopter w ogniu.
Nie, nie, nie. <laughs> Coś innego.
Nie, to już było za bardzo zrzynka. Okej, misja wygląda tak, że ja lecę helikopterem? Nie, ja strzelam.
Ja lecę helikopterem, ale bieda.
O, widzisz, właśnie się zdziwiłem.
Ale bieda, ja tym helikopterem nie umiem latać.
No to się nauczysz, będziesz miał okazję. Celem naszej misji jest przeprowadzenie naszych oddziałów piechoty do jakiegoś tam punktu, gdzie ma być odzyskany jakiś zakładnik. Kiedy tego zakładnika odzyskamy, oczywiście musimy się wszyscy bezpiecznie ewakuować. Kubson będzie leciał helikopterem, ja będę strzelał. Mam do dyspozycji karabinek i mam do dyspozycji coś jeszcze. Co to w ogóle jest? Jakaś wyrzutnia rakiet dziwna.
Tak, ja oprócz tego mam jeszcze jakieś małe takie rakietki czy coś takiego. Ale ja ogólnie będę tutaj się starał, żeby utrzymać ten helikopter w miejscu.
Dobra.
On naprawdę im się ciężko lata.
Wiesz co, tam walę trochę na oślep, ale widzę, że trafiam, bo mam cele za drzewami. Za nami, zaraz spróbuję wam pokazać. Gdzieś tutaj są nasze oddziały. O, są nasze dzielne oddziały. I ich musimy przeprowadzić właśnie przez te pole, pozabijać wszystkich, wszystkich wrogów. Chwila, mi się coś przeładowuje. W trybie noktowizora mam ich ładnie podświetlonych. I to działko jest naprawdę na tyle mocne, że sam odrzut, jaki powoduje uderzenie obok nich, powinien ich pozabijać. Zresztą sami widzicie, jak te ciała teraz rzucają się u mnie na ekranie. Często zdarza się, że te ciała wzlatują na 20 metrów ponad ziemię.
Jezu, ja się staram go tutaj utrzymać.
Dobra, dobra.
Powiem ci, że no, jeżeli będzie u mnie też filmik, to to będzie nudne, że wiesz, że będą tak oglądać, jak się z tym zmagam helikopterem, żeby go jakoś utrzymać.
Bardzo, o, teraz widać, jak koleś poleciał do góry. Ale tak, zgadza się, że sterowanie helikopterem w Battlefieldzie jest bardzo trudne. Jak wcześniej graliśmy tą misję, to ja helikopterem sterowałem i też sprawiało mi to naprawdę duże problemy. Jak już ci zacznie nim gibać, to potem jest go bardzo ciężko ustabilizować.
No, dlatego się tak staram powolutku go jakoś trzymać.
Dobra, obie grupy już widzę lecą do przodu.
No ja ci to jakoś ustawię.
RPG pierwszy i RPG drugi. Dobra.
Damn, kurde, czekaj, bo już no miota.
Luzior.
Dobra, trzymam.
O, patrz, udało mi się. Taka stójka.
Luź, to sobie całkiem dobrze z nimi radzę. Jesteśmy tak idealnie nad nimi.
Dobra, to ty sobie tam strzelaj,
W ogóle zobaczcie, jak pięknie się te budynki rozpieprzają, jak ja nawalam.
a ja się będę utrzymywał.
Znaczy, może nie tak pięknie, bo to w sumie trochę brzydko wygląda. Ale tak czy siak jest bardzo fajna destrukcja otoczenia. Anyways, pomóżmy chłopakom, bo to widzę się męczą.
Gdzie? Mam gdzieś zlecieć czy coś? Się obrócić?
Chyba nie. Nie, ja tu ładnie ich rozwalam.
Ktoś w nas strzela, czy mi się zdaje?
Tak to brzmi, jakby ktoś w nas strzelał, ale żadnych komunikatów nie dostajemy chyba, nie?
Mhm.
No słuchaj, widzę jakieś...
O, dawaj tam z przodu.
A, jest BMP. Pociski kierowane. Nacelowywanie.
Lepiej się chyba strzela, wiesz co, z tego działka maszynowego. O właśnie.
Też mi się tak wydaje. O, tam już drugi wyjeżdża.
No, wcześniej jak ja byłem na tym działku, to jakoś ich z tego szybciej rozwalałem niż z tej całej
No ja tak samo.
rakietki.
No i co? I padło od razu.
No.
Teraz jak już wiem, jak się gra, to naprawdę łatwo to wszystko wygląda.
No, tylko że się jeszcze trochę dziwnie lata, ale ogólnie jest.
No, latanie jest nie do ogarnięcia.
Jeszcze mnie to interesuje, jak się lata na przykład takim, wiesz, takim zwykłym odrzutowcem, no nie?
A troszkę latałem, wiesz?
Bo jeszcze to nie miałem okazji.
I też było bardzo trudno.
Jeszcze nie miałem okazji tym latać w ogóle.
Momento, tu RPG-usów pościągam.
Gdzieś się obrócić czy coś.
Nie, wiesz co? Chyba wszystkich mam na widoku.
Dobra.
Posprzątane? Posprzątane.
Teraz chyba będą tam lecieć z tamtej strony, nie?
Stamtąd, no masz rację.
O, no.
W ogóle jest fajny efekt, że jak wchodzisz w tryb noktowizora i potem wracasz do normalnego widoku, to jesteś tak przez chwilkę oślepiony, nie? Że to światło daje ci tak nagle po oczach. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
A jednak, zobacz, patrz.
Dużo ich tu.
Z tej strony. Czyli to jest tak samo, wiesz. Te fale są takie jakby losowe.
Dobra, szybko padają. Nawet nie zmieniam na te wyrzutnie. Wszystko z działka zjechałem praktycznie. Luzior.
Dobra. Dobra, czekaj, teraz muszę się ustabilizować.
Dobra. To, co teraz pokazuję na ekranie, to jest miejsce, z którego my mamy właśnie odebrać zakładnika. Wiesz co, ja chyba stąd nie za bardzo mam ich jak ich zgarnąć.
Dobra, dobra, dobra. To ja ci zaraz odwrócę, tylko w którą, bo nie wiem.
Ale nie, już jest okej, bo już nasze oddziały lecą na tą zabudowę, tam gdzie mają zakładnika odebrać.
Dobra.
Czy tam porwać, co oni mają z nim zrobić.
No, dobra. Udało się elegancko. I chyba teraz będą właśnie lecieć z tamtej strony.
2-0 w ruchu. Coś tam krzyczą, ale... Aha, bo oni wchodzą teraz po zakładnika.
O kurde, patrz. Z dwóch stron.
Z dwóch stron. No.
Dobra, to weź najpierw z tego chyba z lewej, nie?
Nie wiem, którego uznajesz za tego z lewej.
No to tego z lewej. <laughs>
<laughs> O, dobra, jeden padł.
O, no właśnie tamten, właśnie tamten.
Właśnie tamten. God, ale się długo obkręca. Benz. Jeszcze jakiś oddział w ogóle jedzie jeepkiem, to ich też ściągnę.
Ściągnij.
A, pięknie.
O, uważaj, bo to tam będzie ten pojazd jakiś tam.
Plot. Nie wiem, czemu się plot nazywa.
Pojazd plot.
No ale to jest ten zły i niedobry, co w nas mocno strzela.
Damn. Tak, no właśnie, czekaj.
No już padł.
A, dobra. Elegancko.
O. Dobra, tu jakieś jeepki podjeżdżają.
Gdzieś się obrócić, czy nie?
Wiesz co, jest chyba spoko. Jest chyba bardzo nawet spoko.
Dobra, to ja utrzymuję pozycję.
Stabilizuj.
Dobra.
Tak, wsparcie ogniowe.
Parcie. Dobra, jestem równo chyba.
Przeciwnicy w ogóle bardzo, bardzo nam pomagają i idą takimi grupami zbitymi.
Mhm.
No już leżeć. Padli? O, kolejni lecą. Ale ich pięknie podrzuca.
Dobra.
Oni taką gwiazdkę, spiralkę robią ładną.
Ja też się tylko utrzymuję.
Jak go pięknie wyrzuciło.
Ups.
Czekaj, bo to jakieś jeepki śmigają.
O, uważaj tam. Z przodu.
Słyszę, słyszę, słyszę. Dwa nawet.
Pojazd plot. No, padł.
Dobra, padła oba.
Dobra. Nie wiem, czy w górę, czy w dół. Ja trochę zlecę na dół.
No ja się rozglądam, już przeciwników nie widzę i widzę, że nasi są w ruchu. Jak nasi są w ruchu, to zwykle oznacza, że przeciwników w okolicy nie ma.
I już lecą helikoptery, czyli to już chyba będzie końcówka tej misji.
To całkiem ładnie nam znowu poszło.
O ładnie, ja się cały czas w ruchu, w jednym miejscu utrzymywałem.
Nie no, lataliśmy w sumie w 3 punktach cały czas.
No. Myszki to nawet nie będę ruszał, bo nie umiem nią latać. Ciężko jest.
Tu masz na klawiaturę zmienione, tak?
Tak, ustawiłem sobie, no.
No, ja grałem na myszy, ale przyznam, że było dziwnie. No. I wszystko dobrze się skończyło.
A jeszcze wcześniej, jak żeśmy grali, to właśnie było tam przecież ten napisane, że trzeba coś tam chyba lądować, czy coś, żeśmy chcieli lądować.
No. Tak, że helikopter ma odebrać tego zakładnika i my tu próbowaliśmy wylądować na tych skałkach i troszkę nam wtedy nie wyszło.
No troszkę.
Dobra. I kolejna misja zakończona sukcesem.
Dobra.
I znowu rekord pobity. Ale tak minimalnie.
10 minut. No minimalnie, kurde, o 100 punktów.
No.
140. Nie, tak? No.
No jak ty grałeś? Ja 88 zabiłem, a ty 0.
160. Jak ja grałem? No kurde, no nie wiem, ja naprawdę nie.
<laughs>
Zobacz, trafienia w głowę miałeś jedno. Nie wiem, jak z tej maszynówki mogłeś w głowę trafić, ale...
Nice.
Nice.
Dobra, czyli co? Czyli kolejna misja zaliczona.
Czyli kolejna misja zaliczona.
Tak, i widzimy się już w kolejnej, trzeciej. Podejrzewam, że odcinki będą wypuszczane codziennie, więc mogę śmiało powiedzieć, że jutro.
No.
No, a teraz to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.
No cześć, papa. Pa.